Pod koniec XV stulecia w Polsce było już około 700 miast. W zdecydowanej większości przypadków miejskość tych osad była jednak czysto formalna. Ile prawdziwie znaczących metropolii mieliśmy wówczas w kraju, które były największe i ilu konkretnie liczyły mieszkańców? Dzisiaj w Wielkiej Historii z Kamilem Janickim 10 największych miast średniowiecznej Polski. Konkretnie u schyłku epoki przed rokiem 1500. Odcinek powstał na podstawie mojej najnowszej książki pod tytułem Średniowiecze w liczbach. Liczba ludności dawnych miast, nie tylko polskich, ale też europejskich, w zdecydowanej większości przypadków nie jest znana. W średniowieczu nie tworzono spisów powszechnych, dokładne ewidencje podatkowe też stanowiły rzadkość, a księgi metrykalne zaczęto wdrażać dopiero u schyłku epoki. W efekcie ustalenie populacji różnych miejscowości nastręcza badaczom niemałych problemów. Kłopot jest tym poważniejszy, że w czasach Jagiellonów Polskę co kilka lat nawiedzały epidemie, zdolne radykalnie zmieniać sytuację, zwłaszcza w największych ośrodkach. W celu odtworzenia dawnej rzeczywistości stosuje się przeróżne, często niezwykle pomysłowe metody. Dla XV-wiecznej Polski historycy dysponują na przykład danymi na temat tego, ilu żołnierzy poszczególne miasta wystawiły na wojnę trzynastoletnią z zakonem krzyżackim, toczoną w latach 1454-1466. Zachowały się też rejestry podatku koronacyjnego płaconego przez miejscowości na prawach miejskich w związku z wyniesieniem monarchy do władzy. Im miasto było większe, tym kazano mu wysupłać wyższą kwotę. Poza tym historycy starają się przekładać dane z lepiej znanego XVI stulecia na lata wcześniejsze. Wszystkie te metody dają przynajmniej pewien szacunek wielkości i pozwalają wyłonić czołówkę polskich miast u schyłku XV stulecia. Miejsce pierwsze: Gdańsk, 35 tysięcy mieszkańców. Faworyt nie ulega żadnej wątpliwości. Gdańsk był miastem ogromnym na tle Polski, ale też bardzo ludnym w porównaniu chociażby z głównymi stolicami regionu. Mógł konkurować nawet z Pragą, uchodzącą za jedno z najwspanialszych i najbardziej rozwiniętych miast Europy. Prawdopodobnie jego ludność sięgała 35 tysięcy, choć część badaczy podaje liczby niższe. Był to w każdym razie najważniejszy port nad Bałtykiem w tej epoce, a także największy ośrodek handlowy w koronie, stanowiący koło zamachowe polskiej gospodarki.
Miejsce drugie Kraków, od 18 tysięcy do 20 tysięcy mieszkańców. Dopiero na drugim miejscu plasował się stołeczny Kraków. Opracowania dotyczące czasów Kazimierza Wielkiego podają, że miasto miało w wieku XIV około 10 tysięcy mieszkańców. Dla wieku XV przewijają się podobne liczby, nie są one jednak precyzyjne. 10 tysięcy to tylko populacja właściwego Krakowa, otoczonego murami. Cała aglomeracja, obejmująca także Kazimierz i Kleparz, u schyłku XV wieku była sporo liczniejsza. Tak rozumiany Kraków mógł mieć od 18 do 20 tysięcy mieszkańców. Miejsce trzecie Poznań, od 10 tysięcy do 12 500 mieszkańców. Naczelny ośrodek Wielkopolski ustępował stolicy kraju, a przynajmniej stołecznej aglomeracji. W skali Polski był jednak miastem bardzo ludnym. Terytorialny rozwój Poznania wymusił zresztą w XV wieku budowę drugiej, szerszej linii murów. Miejsce czwarte Toruń, 10 tysięcy mieszkańców. Dla historii polskiej gospodarki i społeczeństwa zwycięstwo w konflikcie z Krzyżakami stanowiło prawdziwe trzęsienie ziemi. Spośród miast mających u schyłku XV stulecia przynajmniej 10 tysięcy mieszkańców, aż połowę stanowiły ośrodki świeżo wydarte zakonowi. Poza Gdańskiem były to jeszcze Toruń i Elbląg. Miejsce piąte właśnie Elbląg. Również 10 tysięcy mieszkańców. Po Gdańsku największy port w Polsce, także zdobyty na skutek wojny trzynastoletniej. W dużym stopniu to postawa mieszczan elbląskich przesądziła o wczesnych sukcesach w konflikcie z rycerzami zakonnymi, a ich flota pomogła rozgromić flotę Krzyżaków w bitwie na Zalewie Wiślanym. W następstwie konfliktu miasto otrzymało szerokie przywileje. Kazimierz Jagiellończyk przyznał mu też nowe terytorium, co pozwoliło przyspieszyć rozwój ośrodka. Miejsce szóste Lwów, od 8 do 10 tysięcy mieszkańców. Najdalej wysunięte duże miasto na wschodzie Polski i już od całych stuleci kluczowy ośrodek na trasie łączącej kraje Orientu i Ruś z Krakowem, Wrocławiem oraz Europą Zachodnią. To właśnie Lwów był najważniejszą zdobyczą z czasów panowania Kazimierza Wielkiego. Miejsce siódme Lublin, 5, może 5,5 tysiąca mieszkańców. Najważniejszy punkt na pograniczu pomiędzy Koroną a Litwą, bardzo korzystający na łasce Kazimierza Jagiellończyka. Król ulokował tu stolicę nowego województwa, a także nadał istotne przywileje miejscowej społeczności żydowskiej. Za jego długiego panowania Lublin był jednym z najprężniej rozwijających się miast w całym kraju.
Miejsce ósme Braniewo, 5000 mieszkańców. Pierwsza stolica Warmii i najstarsze miasto w tej prowincji. Zdobyte, tak jak inne ośrodki państwa krzyżackiego, w następstwie wojny trzynastoletniej. Jego pozycja na liście przed Warszawą budzi pewne wątpliwości. Na takiej lokacie Braniewo umieścił Cezary Kuklo w pracy Demografia Rzeczypospolitej przedrozbiorowej. Maria Bogucka i Henryk Samsonowicz, najbardziej zasłużeni w badaniach nad ludnością i potencjałem dawnych miast, nie przyznali mu jednak w ogóle miejsca w czołówce. Także pod względem zasięgu kontaktów handlowych Braniewo było zdaniem tych specjalistów dopiero miastem drugiej kategorii. Miejsce dziewiąte Warszawa. 4,5 tysiąca mieszkańców. Koniunktura na handel zbożem, rozbudzona w następstwie wojny trzynastoletniej, przyniosła szybki rozwój położonej nad Wisłą Warszawy. Nie było to jednak miasto wielkie, ale co najwyżej duże. I to tylko jak na polskie warunki. Za panowania Kazimierza Jagiellończyka Warszawa nie znajdowała się nawet ściśle w granicach korony, ale w księstwie o charakterze lennym. Miało też minąć kolejne pół stulecia, nim Bona Sforza ulokuje w mieście swój dwór. I stulecie z okładem, nim Zygmunt III Waza przeniesie tu naczelną rezydencję królewską. Miejsce dziesiąte, Olkusz, Łomża, a może Sandomierz. Dziesiątą lokatę już bardzo trudno obstawić. Badacze ograniczają się raczej do stwierdzenia, że poza największymi ośrodkami, które wymieniłem, w Polsce było około 80 miast liczących od 2 do 3 tysięcy mieszkańców. Do miast drugiego szeregu pod względem ludności Maria Bogucka i Henryk Samsonowicz zaliczyli m.in. Kłodawę, ważny z uwagi na wydobycie ołowiu Olkusz, cieszący się istotną pozycją już w czasach pierwszych Piastów Sandomierz oraz Bydgoszcz. Więcej takich historii znajdziecie w mojej najnowszej książce pod tytułem Średniowiecze w liczbach. A jeśli ten materiał Was zainteresował i wydał Wam się wartościowy, polubcie go proszę. Najlepiej też zasubskrybujcie mój kanał, no i oczywiście zostawcie złośliwy komentarz na temat tego, jak małym i nieistotnym miejscem była średniowieczna Warszawa.